Swoje odpowiednie miejsce. Proszę na górę, panie Edku. Oczywiście na górę tam. Proszę sobie wybrać odpowiednie miejsce. No panowie wy z boku tutaj.
Bo ja nie mam wystarczająco szerokiego, wiesz?
A więc
A tu ustawiałem się po bokach też.
szóste miejsce. Stary cygan, którego już nie ma. Więc brawa dla niego. Jest to szóste miejsce w kategorii panów sześćdziesiąt pięć plus. Brawo dla niego.
Brawo! No tak, Jacek.
Piąte miejsce. Panie Jacku, piąte miejsce na Mistrzostwach Polski w kategorii sześćdziesiąt pięć plus jest pana.
Brawo, Jacek! Brawo!
Brawo, panie Jacku, dziękuję, że pan przyjechał. Czekamy na rakietę.
Nie, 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 właśnie chyba zagrał sześćdziesiąt pięć.
Panie Mirku,
Czyli dziesięć lat niżej zagrał w kategorii.
czwarte miejsce, kategoria sześćdziesiąt pięć plus w tegorocznych Mistrzostwach Polski, pan Mirosław Drużyński.
Nie szło ludzi. Brawo!
Brawo! No i już tutaj e, będzie mi pomagał um, przedstawiciel Polskiego Związku Squasha, który będzie rozdawał na medali na szyję panów, więc e, trzecie miejsce Indywidualne Mistrzostwa Polski Masters dwa tysiące dwadzieścia trzy w kategorii sześćdziesiąt pięć plus panów jest dla Mirosława Witkowskiego.
Brawo!
Brawo! Panie Mirku, brawo. To jeszcze dla pana. Jeszcze dla pana. Tutaj pod, pod nogi, tak? Tak. Kawę pan pije, jak nie, to ja chętnie. Mocną kawę, nie? Tak, dziękuję. Super. Wicemistrz Polski, indywidualnych Mistrzostw Polski Masters w kategorii M sześćdziesiąt pięć plus dla Zbigniewa Jabłońskiego.
Wszystko ładnie. Brawo!
Brawo! Brawo! Gratulacje wielkie, tutaj pod nogi. Ja mam jeszcze dla pana dyplom, panie Mirku.
Za pięć minut będę.
A. Nie tak do końca moi.
Super.
Ja jestem
No i słuchajcie, najlepszy w Polsce mężczyzna sześćdziesiąt pięć plus squasha, mistrz Polski, indywidualnych mistrzostw Polski Masters dwa tysiące dwadzieścia trzy, Edward Mikulski, najmłodszego.
Brawo!
Brawo.
Dobry gest.
Super, to jest jeszcze dla pana. Tu, tutaj dyplom dla pana i Małe co nieco. Chwila teraz, panowie, dla fotoreporterów.
Panowie, panowie, trochę bliżej, panowie, panowie, trochę bliżej siebie, proszę.
O, możecie tam się zbliżyć trochę.
Uwaga, uśmiech.
Panowie, jeszcze raz bardzo, bardzo dziękujemy. Zapraszamy za rok. Macie rok na trening, więc tutaj miejmy nadzieję, że pan Edek będzie miał jeszcze trudniej niż w tym roku. Dzięki, miłego. Więcej pracy. Fajnie. Czekamy teraz na kolejne kategorie. Kategoria sześćdziesiąt plus mężczyzn, kategoria kobiet.